Hejka wszystkim, dzisiaj będę grała w Murder Mystery, ale za każdym razem jak zginę, będę rozdawała wam Robuxy. Myślę, że możemy już zaczynać. Hmm, chciałabym jeszcze na początku wspomnieć, że ja nie jestem jakimś mega dobrym graczem. Raczej dość miernym bym tak to, to nazwała. Ja najzwyczajniej w świecie próbuję po prostu przetrwać te wszystkie rundy i przy okazji nie dać się zabić. Ej, ogólnie na razie nie widzę, żeby ktokolwiek tutaj zabijał. Ja co najwyżej sobie zbieram monetki i nic więcej. Jak tak to ma wyglądać, to słuchajcie, może nawet uda mi się przetrwać.
Whoa, calm down, Jamal.
Dobra, zaczyna mi się nudzić. O, wreszcie znalazłam jakichś ludzi, okej. O, ale tutaj ktoś umarł, czyli jednak ktoś zabija, ale ja nie słyszałam nic, więc nie wiem. Ogólnie nie wspominałam jeszcze o tym, ale Robuxy będę rozdawać przez moją grupę na Robloxie, więc serdecznie zapraszam, bo będzie więcej takich odcinków. Od razu jeszcze powiem, że Robuxy mogę rozdać osobom, które są na grupie co najmniej dwa tygodnie, więc jeśli wylosuję osobę, która jest mniej, no to będę wybierać jeszcze raz. Dobra, zaczynamy losowanie. Okej, więc losuję sobie jakąś stronę, dobra, ta. Okej, no to szósta i teraz wylosuję jakąś osobę, zamykam oczy i na przykład to. No, bliżej jest Nelly, więc skopiujmy sobie jej nazwę i zobaczmy, czy jest na mojej grupie powyżej dwóch tygodni. No niestety nie jest, ale to nic. Sprawdźmy sobie kogoś innego, na przykład z siódmej strony i to. No, przekonajmy się i no również nie. Szczerze tak mi się teraz wydaje, że znalezienie osoby, która jest na grupie powyżej dwóch tygodni, może graniczyć z cudem.
A few moments later.
Powiem szczerze, że zaczynam tracić cierpliwość do tego szukania. Myślałam, że to będzie łatwiejsze, ale niestety próbuję jeszcze jedną osobę. Moi drodzy, udało się. Po dłuższych poszukiwaniach znalazłam. Osoba o niku Chlebek Podłoga sto dwa jest na mojej grupie powyżej dwóch tygodni, więc bardzo się cieszę. I jako iż jest w sumie pierwszą znalezioną, to dajmy jej dziesięć robuxów. Mam nadzieję, że się ucieszy. Dobrze, wreszcie jedna osoba dostała Robux. Okej, widzowie, nastąpiła szybka zmiana serwera i słyszę, że ktoś zabija, tylko nie do końca wiem kto. Oho. No nieźle. Lepiej by było, jakbym się jednak ukryła. Znaczy dla mnie lepiej, dla was gorzej. O, dobra, widzę mordercę, patrzcie, tam jest. O kurde, zabił szeryfa.
Aha, i chyba w- zmierza w moją stronę, więc muszę szybko uciekać.
Hmm.
Pójdę sobie tą stroną. O, tutaj jeszcze jedna osoba żyje. Nie, gdzie jest teraz ten morderca? Oh, hello there! To jest ktoś dobry. Tak mi się coś wydaje. Więc ja nie mogę zginąć. Muszę się ratować jakoś. Tam jest gun, ale czy to jest dobry pomysł, żebym ja go brała? Dobra, wezmę, ale <laughs> może być ciężko z moim celem. Nie no, szczerze teraz tak sobie myślę, nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Yy... <laughs> Widzicie, jakiego ja mam zeza? No nie wytrzymam. Boże, no szybciej, szybciej, szybciej. Ja pierniczę. Ej, otarłam się o śmierć. Nie podoba mi się to, nie wiem, czy zostałam tutaj z nim sam na sam. Staram się to wygrać. Uwierzcie mi, że się staram. Mamy kolejną rundę jako ktoś niewinny. U, a jednak, kurde, muszę jednak uciec. Schowam się na górze. Myślicie, że mnie nie zauważy? Mi się wydaje, że mnie nie zauważy. Kolejna runda, widzowie, i tą rundę chciałabym wygrać. Chciałabym to wreszcie przetrwać, żeby nikt mnie nie zabił, żebym po prostu przetrwała do końca. Ale zobaczymy, czy mi się to uda, tak? O, wow! Mówię i mam.